Hej, siema wszystkim, tu Kamruz. Witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w This War of Mine. I jak się nasz Bruno czuje? I w ogóle czego nam brakuje, bo dawno nie grałem. Muszę zobaczyć. Zaatakowano nas. Anton jest ranny. Okej. A więc tak, ty lecisz spać. Nie, ty lecisz ogarnąć żarcie, mamy żarcie, fuck yeah. Jesteś ranny, dochodzisz do siebie, okej. Ruszaj dupsko. Ty jesteś lekko ranny, więc nie ma problemu. Nie pamiętam, kto ostatnio kiedy jadł. That's the problem, moi drodzy. Lekko chory, uuu. Padam bardzo głodny. Bruno, ty jesteś bardzo głodny. Ty jesz. O, i przydałaby się podpałka. Dwie osoby mogą zjeść. Nie wiem, kto jest bardzo głodny, więc zanim zrobimy cokolwiek, chodź mordo. Zrobimy siekierę, ponieważ jej nie zrobiłem wcześniej, kompletnie o niej zapomniałem. Niestety nie mamy na niej siekierę. I to jest problem. Co my w ogóle mamy? Czy mamy filtry? Filtry mamy filtry. Więc ty... No tak, ukradliśmy zresztą niedawno. Dobra, mordo. Ty leżeć, bo jesteś ranny. Katia. Ty ogarnij żarcie. Pięknie. Przynajmniej nie będziemy umierać z głodu. Filtry mamy, więc będzie woda. Skoro nasz Bruno jest ranny, ale nie ciężko ranny, myślę, że możemy się skusić, żeby pójść na ekspedycję. Nie. Dobra, nie. Wow, ile mamy tego żarcia? Mamy żarcia aż za dużo. O żarcie nie musimy się martwić. Potrzebujemy części i broni. Części broni. W sumie ty jesteś lekko ranny. Chodź tutaj. Dajmy Katii się wyspać. Ty jesteś lekko chory. Leków nie będziemy brali, jesteś tylko lekko chory. Po prostu się wyleżysz, ale jesteś bardzo głodny. Dobra. Musimy coś przerobić na opał. Mamy trochę drewna. Dobra, nie mam wyboru. Drewna uzbieramy, kiedy zrobimy siekierę. A siekierę musimy zrobić używając części i drobnostek, czy jakoś tak. Dobra, zróbmy gotowaną żywność. Katia śpi. Ty jesteś lekko ranny, ale wystronę w ciebie. Zobaczmy, czy cokolwiek możemy zrobić. Oby jakiś handlarz przyszedł, byłoby super. Dobra, jedz. I musimy zobaczyć, kto w jakim stopniu głodu jest, bo... Czy nie, w sumie... Brakuje nam tylko wody do takiej normalnej... Ej, chwila, mamy części. Mamy części, a potrzebujemy ulepszyć piecyk, ponieważ robi się coraz zimniej.
Chętnie zjadłem jeszcze jedną porcję. Potrzebujemy drobiazgów. I termometru. A tutaj? Zobaczmy, czego tutaj potrzebujemy. Do obu moździerza pamiętam. O, zdecydowanie za dużo części. Drobnostek, nie części. Drobiazgów mniejsze. Musimy zbierać... Musimy teraz się skupić na drobiazgach. I chyba nawet wiem, gdzie pójdziemy. Nasi słuchacze zgłaszają, że wojsko dopuszcza się aktów przemocy na cywilach. Uuu, niedobrze. Bardzo niedobrze. O, możemy się przemieszczać po mieście. Zajebiście. Ludziki, zajebiście. Niedługo będzie śnieg. Dobra, ludziki. Prawdopodobnie będziemy mogli... Ty idź tutaj, bo zaraz będziemy musieli wstawiać kolejny filtr. Prawdopodobnie będziemy mogli pójść do miejsc, które były zablokowane przez wojsko, których w ogóle nie przeszukaliśmy. Dużo drobiazgów znajdziemy. Jedzenia mamy wystarczająco dużo, wody spoko. Ale wojsko się dopuszcza aktów, złych aktów przeciwko cywilom, więc myślę, że jednak skupimy się na częściach, na drobiazgach i drewnie. Żeby się zabudować, nie? Jak tam wygląda nasza sytuacja w ogóle z bronią? Muszę zrobić rekonesans, bo kompletnie nie kojarzę. Nie mam amunicji, więc amunicja też by się przydała. Ale mamy jedzenia w chuj, więc jest okej. Wody będziemy mieli dużo. Lekarstw mamy spoko. Ktoś puka? Zdawało mi się. Dobra. Ty, Bruno, zejdź na dół. Jesteś lekko chory, więc ty będziesz dzisiaj spać. Tobą ogarniemy kolejny filtr, nastakujemy sobie wody. Mamy dużo tego. No i niech tylko Katia wstanie, nie? Umie się targować. Możemy pójść do tego dziadka. Się potargować w sumie. Chociaż raczej bym się skusił, żeby go okraść. No nie wiem, zobaczymy. O, jesteś głodna. Drobiazgów potrzebujemy. Dobra, ty wstawaj. Bruno, ty leżeć. No już rzeczy do nas nikt nie przyjdzie, więc... Na chwel. Potrzebujemy jedzenie. Mamy wystarczająco dużo. Ale potrzebujemy drewna na opał. Dobra. Koniec dnia. Tutaj mamy w ogóle jakieś meble, które możemy porobić. Wystarczy, że weźmiemy, ogarnijmy, co potrzebujemy. Dokładnie. Do siekiery. I skupimy się na drobiazgach, a drewno sobie weźmiemy rozwalając meble. Do siekiery i to by się przydało, piła. Czyli części broni. O Boże, dużo części broni potrzebujemy. Do siekiery. Dobra. Koniec dnia.
Tak! Odblokowało się! Pięknie, pięknie, moi drodzy. Tu jest niebezpiecznie. Posterunek wojska niebezpiecznie. Zachować ostrożność w szpitalu. Moglibyśmy się poskradać i okraść szpital. Ale no... Potrzebujemy materiałów. Ruiny willi. Wszędzie niebezpiecznie, goddammit. Garaż. Tutaj by się przyda piła, żeby okraść. Rudera? O Boże, ruderę całą oskubaliśmy. Dobra. Materiały, materiały. To już praktycznie wszystko okradliśmy. W hotelu. Nie, w hotelu się boję. Jedzenie dużo, broń bardzo dużo. Podejrzani osobnicy uzbrojeni po zęby. Boję się. Co by tutaj mamy? Potrzebuję materiałów. Nie mam pojęcia, co wybrać. Wybierzmy... Co było w hotelu? Tam są bandyci, to jest potwierdzone, że są bandyci, więc nie, tutaj nie pójdziemy. Za bardzo się boję. Ruiny willi. Dobra, chodźmy tu. Bo jest broni dużo, potrzebujemy broni do siekiery. Ty jesteś lekko chory, śpisz w łóżku, ty jesteś lekko ranny. Też by ci się przydało. Ale ktoś musi czuwać, a oboje muszą leżeć. No już co, pieprzyć tą chorobę, mam dużo lekarstw. Zróbmy tak. Ruiny willi. Weźmy sobie... Amunicji nie mam, żeby brać broń. Noża nie mam. Myślałem, że mam nóż. Mniejsza. Weźmiemy wytrychy, bo jest niebezpieczeństwo, więc może ktoś być, więc musimy cicho otwierać zamki. Jeżeli będzie jakiś ceny, to ewentualnie wypieprzymy te wytrychy. Okej, jestem i już mi się podoba to. Już to mi się podoba. Ponieważ to są części, których potrzebujemy. Nie ma. Do tyłu, do tyłu. Czy on chce wyjść? A nie, my od góry wchodzimy. Okej. Czyli musimy uważać, żeby nie umrzeć.
Zejdźmy na dół. Okradnijmy szybko tutaj. Części broni, to się może przydać. Weźmy wszystko na ten moment. Na górę. O właśnie, bo on wychodzi. Spierdalamy. Nie! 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 Nie, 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 na górę, na górę! O mój O mój Boże. O, Kasia została zabita podczas szukania zapasów. Ja pierd... To było szybkie. Oj Boże. Dobra, jesteś lekko ranny. Więc możemy chodzić całą na ekspedycję, to jest o tyle dobre. Ale mój Boże. Oczywiście Bruno ma wyjebane. Liczy się tylko on. To było złe. To było złe. Nawet nie zrobiłem rekonesansu dobrego. W dodatku jest zimno się robi. <laughs> Aj, mój Boże. Dobra, ty już głodowałeś. Więc Bruno, rób nam żarcie. God damn it! Nie, ty jesteś bliżej, chodź tutaj. I wróciliśmy znowu z pustymi rękoma. Potrzebne części. Aaaa. Kicha. Moi drodzy, kicha. Zróbmy jedną porcję. Kto był głodny? Anton przed chwilą zjadł. Ty byłeś głodny. Nie mamy drewna, nie chcę marnować drewna, użyjemy puszki. Borys, z racji tego, że czujesz się lepiej, śmiało wcinaj sobie puchę. Ty sobie usiądź, Anton, bo i tak nie mamy co robić, oczywiście. Co mógłbym zrobić? Tobą się położyć, Borys, bo jesteś lekko ranny. No i poczekać ewentualnie na jakiegoś handlarza. O, właśnie o to chodziło. Hej. Nie, anulowałem! O mój Boże. Chwila, chwila, muszę ponownie to podczepić. Dobra, jebać to. Najpierw mu otworzę. Zobacz, co przyniosłem. No dawaj. Mam nadzieję, że części broni. Nope.
Drobiazgi <laughs> potrzebuję. I opał. Dobra, dam ci leki, bo czemu by nie? Warzywka. Jedzenia mam wystarczająco. Wymieńmy się, spoko, spoko. Świetnie umowa stoi, zgoda. Teraz ogarnijmy, ile czego, gdzie, co i jak potrzebujemy. Tutaj, czego byśmy chcieli? Myślę, że chcę... Powrót, nie. Chcę ogarnąć piekarnik. Bo się zima zbliża. Piecyk, nie piekarnik, mniejsza. Więcej drobiazgów. Okej. Jeszcze dwa drobiazgi. Będziemy mieli ulepszony piecyk, będziemy mieli opału zbierać. Zabierać. Co tyle dobrze. O Boże, teraz możemy brunem iść. Ale wszędzie są niebezpieczne miejsca, to jest problem, moi drodzy, to jest problem. Dobra, za fajka dasz mi chociaż dwa części, nie? Oż ty zgredzie pieprzony. Dobra. W sumie łom można wypieprzyć, bo on już jest prawie zniszczony. A dzięki temu mamy dużo drobiazgów. Okej. I drewna jeszcze bym wziął. Czemu ty nie masz broni w ogóle? Bimber? Na cholerę mi bimber. Daj mi wszystkie te rzeczy. O! Bimber jest wartościowy. Okej. Okej. Czyli ten drobiazg wypada już. Zgoda. Pytanie, czy bimber chce zostawić na coś ciekawszego? No, opał, zamienimy jeden bimber jeszcze. Bimberek, chodź. Opał się bardzo przyda. Okej. Co by tutaj jeszcze zrobić? Nie, ty... Serio? Dobra. Opał jest wystarczający. Spierdalaj. Dokończmy to, żeby mieć wodę. Wody mamy ile? No, niech się robi. Ty sobie leż. Ty sobie leż. Anton jest głodny, ale pieprzyć. Ulepszmy piecyk. I dajmy opału, bo się robi zimno. Jeszcze nie ma zimy. Jeszcze nie ma zimy, to on mnie cieszy. A, dobra. Najpierw musimy zrobić ten termometr.
Hopa, hopa, hopa. Rusz dupę, Anton. Biegłem matematyki, więc powinieneś to zrobić szybko. Rób. Ale tak spieprzyłem. Myślę, żebym mógł wrócić tam nawet. Tylko bym nie zszedł na dół, bo jest niebezpiecznie. Ale w takim przypadku przydałoby się uciekać. Leć tu. Leć na dół, ulepsz. O 5 się zaczyna chyba wypad. Albo 6, nie pamiętam. Godzina, więc zdążymy jeszcze dać opał. W sumie jest zimno, powinienem najpierw dać opał, ale oj tam. Lekko chory, lekko ranny, chodź do siebie. Wcześniej mogę wierzyć, że Katia nie żyje, no. Pawle też nie żyje, nie poradzisz. Ale ważne, że Borys żyje. Nie wierzysz się z tego 17 miejsca w ekwipunku. Dobra. Dobra, dwa starczy chyba, nie? Temperatura rośnie? Jeszcze trzeba? Dam na maksa. Nie można więcej. Dobra, jest na szóstce. Opał nam się przyda. W sumie do tego. Tutaj. O, na noc zostawmy jeszcze, żeby się woda robiła. Będzie na zapas. No i co? Musimy nazbierać tych drobiazgów. I części broni przede wszystkim. Rób. Zdążymy? O 7 start? Nie pamiętam. Nie, o 8 easy. Dobra. Bum. Noc. Lekko chory, czuwasz, zapasy. Niewielka kamienica. Wiecie co? Nie chcę iść do tego poprzedniego. Posterunek wojska. Chodźmy do niewielkiej kamienicy. O, panie, nie mamy w ogóle wytrychów. No tak, zostały. Pff. Co zrobimy? Nic nie zrobimy. Jestem. O, to mnie cieszy. To są bandyci, tak? O, panie, leki. Kosztowne. Koleś jest pijany, dobra. To może pójdź sobie gdzieś. Dobra. Możemy wchodzić na górę. Szukajmy to. Nic ciekawego. A, boję się, moi drodzy, boję się. Zwłaszcza, że nasz Borys jest wolny.
Czy on się wraca? Zamknij drzwi. Nie wiem, słyszałem. Dobra, przeszukam to. Ewentualnie spróbuję uciec, chociaż jestem wolny. Fajnie. Szybko, szybko, szybko. Poza zasięgiem wzroku, okej. Niech przejdzie tam. Chodźmy na górę. Przeszukajmy to pomieszczenie. Więcej broni. O panie. Chodźmy na dół. On schodzi na dół, dobra. Czyli my możemy pójść tutaj. Ewentualnie tutaj się możemy skryć. Przeszukajmy wszystko. Tu nic nie ma. Części broni, spoko. Dobra. On się wraca. Nie, on wchodzi tędy. Dołem, dołem. Właśnie, czy on śpi? Śpi. Zamknij drzwi. Okradnijmy ich tutaj wszędzie. Wszędzie zewsząd. Ciekawe, czy my go obudzimy, jak zaczniemy tutaj grzebać. Ryzykujemy? Dobra, jebać. Spierdalamy. Spierdalamy. Zauważyli nas, ale i tak jest sporo rzeczy, w tym bronie. Nie próbuj tego panowie. O, z bronią leci! Uciekamy! Uciekamy! Uff, uff, udało się. Uff. Jest dobrze. Jest dobrze, moi drodzy. Prawie pełny ekwipunek. Broni nie mamy. Możemy wziąć piłę. I okraść na przykład staruszka. Słyszałem, że staruszek ma dużo części. Widzowie mi pisali. Zaatakowano nas.
Z czym uciekli? Z wodą, z jedzeniem i ze skrętami. Musimy wzmocnić warty, dobra. W dupie mam wodę. Ci bandyci mają wszystko, czego im trzeba. Ci ludzie muszą walczyć, żeby drobiazg. To tak niesprawiedliwe. No, <laughs> teraz ich rzeczy są nasze. Żarcie tak dużo nie straciliśmy, więc nie obchodzi mnie to. Jest bardzo ciepło. Biografia? Cieszę się, że Borys okradł tych bandytów. My zrobimy lepszy użytek z tych zapasów. <laughs> Dokładnie, mordo. Żarcia mamy aż za dużo. Jeśli mam się odważyć, wolę okradać zbirów niż uczciwych ludzi, to tylko tyle tylko, że to niebezpieczne. Jep. Dobra, ty jesteś zmęczony, pójdziesz spać. Ale najpierw nam porobisz rzeczy. Tu nic ciekawego, jeszcze jeden kanał. Okej. Właśnie. Ty, biegły matematyku, ogarnij to. Na to nas nie stać, ale stać nas na to. Zrobimy z tego użytek. Ile tego potrzebuję? To nawet nie wymaga... O, wytrychy. Wytrychy się przydadzą i nie wymaga części. Użyjmy piły, bo słyszałem o paru... Do kościoła by się przydała piła. Na razie zróbmy jedną. Ty, misiek. Nie masz warzyw. Przerób książki na opał. Książka nam niepotrzebna. Z piłą się zakradniemy do dziadków. W sumie wytrychy wezmę. Nie wiem, czy u dziadków może się nam przydać wytrych. Więc warto zrobić. U dziadków jest dużo części, więc myślę, że dwa wytrychy mogę zrobić. Ale właśnie, najpierw sprawdźmy tutaj co i jak. Kto był jak głodny? O! Już wiemy, co robimy. Ostatnio nas okradli, więc trzeba się bardziej zabezpieczyć. Jesteś lekko ranny, głodny. Kim ostatnio jedliśmy? Antonem nie jedliśmy. Dobra. Ty zrób żarcie, Bruno. No zrób na razie tyle. Pójdziesz się kimnąć. Nie, to Anton pójdzie się kimnąć. Anton jest zmęczony. Anton, jeść, a ty budować, Bruno. Rusz to dupsko. Właściwie gdzie mamy jeszcze, musimy zakryć jeszcze dziury? Tutaj jedną. Dopiero potem będziemy mogli drzwi zrobić. Więc Anton... W sumie czemu ja muszę ich tak głodować? Mam mnóstwo żarcia. Ale nie mamy opału, dlatego. Ktoś czeka pod drzwiami? Hej, przyniosłem ci coś. Wow, we dwójkę? Okej. Oderwij się, Bruno. Ciekawe co? Mam nadzieję, że nie są żadne złe zamiary. Hello? Masz chwilkę? Powiedzmy. Zależy, o co chodzi.
Mieszkam kilka bloków stąd, wiedzieliśmy, że schroniliście się w tym budynku, a skoro jesteśmy sąsiadami, postanowiliśmy przyjść się poprzywitać. Przynieśliśmy wam trochę warzyw z naszego ogrodu, smacznego. Okej, dzięki. Serio w tych czasach dają mi warzywa? Spoko, mamy zajebisty motyw do jedzenia. Się nad nie zastanawiam, po prostu ja karmię wszystkich. Niech jedzą. Chociaż przydałoby się... Wiecie co... Jeszcze ich nie nakarmię tak na maksa, ponieważ zbliża się zima, winter is coming. Jak to powiada Edward Stark, się nie mylę. Więc pora się zabuć, zachomikować żarcie, bo nie wiemy, co nas czeka i jakie będą braki w żarciu ze wszystkim. Dobra, ty jesteś smutny, zmęczony. Ty nie jesteś zmęczony. I wróciliśmy z fajkami, to czy z zielskiem, z tytoniem. Pierwsze to, że jesteś lekko ranny. W sumie Bruno skończył. Niech on zapierdziela. Hoppa! I w dół. Ale mamy leków, nie? Moglibyśmy się wymieniać z tym dziadkiem w sumie. Ale po co? Lepiej ich okraść. Zabili mi Katię. Nie ma litości dla nikogo. Zresztą mogę ich okraść i się wymienić, chyba że umrą z głodu. Ale nie! Czy to zrobimy tak, że nie ukradniemy im jedzenia, tylko wszystko inne? I wtedy nie umrą z głodu i będziemy mogli się z nimi wymieniać. Hej, to jest świetny pomysł. Dobra, to w sumie możemy zakończyć. Bo on przez ten czas skończy. Więc ty jesteś lekko chory, więc śpisz, ty czuwasz. Garaż. To było w garażu, nie? Przygotuj się, potrzebujemy piły. Szukaj zapasów. Zapomniałem wytrychu wziąć.